Hej, cześć, siemano, z tej strony L3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z gry Mass Effect. Słuchajcie, można by powiedzieć, że właśnie wjechał odcinek na tubę, no to można nagrać następny, tak? Żadne komentarze się jeszcze nie pojawiły, cóż, szkoda, szkoda, mało piszecie, ale nieważne, ważne, że oglądacie. No dobra, słuchajcie, a Mass Effect, no jesteśmy oczywiście na Normandii. Zanim przejdziemy się po Normandii, bo się przejdziemy, pozwiedzamy ją, porozmawiamy z członkami załogi, to jeszcze pamiętajcie, mamy dodatkowe informacje. Słuchajcie, w planetach i innych lokacjach się pojawiło coś takiego.
W galaktyce istnieje około 400 miliardów gwiazd. Zbadano lub chociaż odwiedzono dotąd mniej niż 1% z nich. Rozpoczynając ekspansję na trawersie attykańskim, ludzkość eksplorowała bardzo chaotycznie. Zignorowano tysiące mniej przyjaznych światów, które posiadały ogromne bogactwa surowcowe. Bogactwa te wciąż czekają na korporacyjne grupy badawcze lub niezależnych inwestorów. Nim to nastąpi, może minąć wiele czasu. Niezbadany świat może także stanowić bazę operacyjną dla kryminalistów lub innych grup, które zechcą pozostać w ukryciu przed galaktyczną wspólnotą.
Ciekawe. Wybaczcie mój taki dzisiaj wygląd, ale <laughs> chyba muszę iść do fryzjera, bo mi włosy przestają, wiecie, współpracować ze mną.
Noveria to zimny, skalisty świat. Większość wody na planecie przyjmuje formę lodowców. Jest to prywatna kolonia. Planeta jest własnością holdingu Noveria Development Corporation. NDC jest sponsorowana przez ponad 20 korporacji i zarządzana przez Radę Wykonawczą, która reprezentuje interesy tychże firm. Inwestorzy zbudowali ultralaby w różnych odizolowanych miejscach na powierzchni Noverii. Laboratoriów tych używa się do prowadzenia badań na tyle trudnych bądź kontrowersyjnych, że nie można ich przeprowadzić w przestrzeni Cytadeli. Noveria bowiem posiada ogromną autonomię i jako taka nie podlega prawu stanowionemu przez Radę. Na podstawie specjalnej umowy agenci Biura Taktyk Specjalnych i Rekonesansu zachowali przywileje, jednak trudno zweryfikować, w jakim stopniu Rada Wykonawcza będzie tych ustaleń przestrzegać. Specyficzna sytuacja Noverii sprawia, że mieszkańcy kolonii często są uwikłani w różnego rodzaju spiski.
Okej, czyli coś takiego już czytaliśmy w poprzednim odcinku, jak lądowaliśmy. Dobra, tu mamy wszystko, tu również, to też, to również.
Asari jako Gety to Gdy Gety zajmą teren, przymierze jest... Cytadela to Starożytna stacja kosmiczna.
To nie, ale to poproszę.
Przestrzeń Cytadeli to nieoficjalne określenie rejonu kosmosu kontrolowanego przez rasy, które uznają zwierzchnictwo Rady Cytadeli. Na pierwszy rzut oka może się zdawać, że owa przestrzeń obejmuje całą galaktykę. W istocie to mniej niż 1% zbadanych gwiazd. Nawet napęd FTL korzystający z efektu masy to narzędzie zbyt powolne w skali galaktyki. Układy nieposiadające miejsc do ładowania przekaźników masy stanowią barierę dla eksploracji. Jedynie przekaźniki masy pozwalają na przemierzanie setek lat świetlnych w mgnieniu oka i stanowią klucz do zbadania nieprzebranej przestrzeni galaktyki. Tam, gdzie aktywowany zostaje przekaźnik masy, dany układ szybko się rozwija. Przekaźnik stanowi węzeł, z którego statki wykorzystujące już napęd FTL docierają do sąsiednich systemów gwiezdnych. W ten sposób tworzy się sieć powiązanych układów, które łączą się i przenikają na ogromnej przestrzeni.
Okej, dobra. <clears throat> Czyli tak, zobaczmy, czy Radę żeśmy już słuchali.
Rada to władza wykonawcza, składająca się z przedstawicieli Republik Asari, hierarchii Turian oraz Związku Salariańskiego. Chociaż oficjalnie Rada nie ma władzy nad niezależnymi rządami poszczególnych ras, decyzje Rady mają ogromny wpływ. Żadna z ras Rady nie jest na tyle silna, by powstać przeciw pozostałym dwóm, a wszystkie są żywo zainteresowane kompromisem i współpracą. Każda z ras Rady posiada ogólne cechy związane z różnymi aspektami zarządzania galaktyką. Asari sprawdzają się w mediacji oraz dyplomacji. Turianie dostarczają wojsk, a Salarianie zbierają informacje oraz dane wywiadowcze. Każdy gatunek otrzymujący przywilej założenia placówki ambasady na terenie stacji staje się stowarzyszonym członkiem Rady, przyjmując jednocześnie konwencję Cytadeli. Stowarzyszeni członkowie mogą proponować nowe punkty obrad, jednak nie podejmują decyzji. Ludzkie systemy przymierza stały się członkiem Cytadeli w 2165 roku.
Okej, czyli tego już jeszcze nie słuchaliśmy, a o widmach?
Widma to agenci Biura Taktyk Specjalnych i Rekonesansu. Widma odpowiadają jedynie przed Radą Cytadeli. Są elitarnymi agentami wojskowymi. Posiadają kompetencje i immunitet. Mogą korzystać z wszelkich dostępnych środków, by realizować swoje cele. Działają niezależnie lub w niewielkich grupach. Niektórzy są empatycznymi rozjemcami, rozwiązującymi problemy na drodze dyplomacji. Inni są zimnokrwistymi zabójcami, bezwzględnie rozprawiającymi się z przeciwnościami. Wszyscy wykonują swoje zadania, działając często poza prawem. Funkcja widma powstała po przyłączeniu się do Rady Salarian. Przez wiele lat agenci działali w tajemnicy, jako cicha broń. Dopiero po rebeliach krogańskich ich tożsamość została upubliczniona. Przydzielenie widma do zadania nie jest tak wiążącym ruchem, jak wysłanie wojsk, jednak w sposób jasny daje do zrozumienia, że Rada jest zaniepokojona konkretną sprawą.
Okej, to mogliśmy już słuchać, ale wiecie, lepiej posłuchać, dowiedzieć się czegoś nowego, Cytadelę chyba już przerabialiśmy.
Cytadela to starożytna stacja kosmiczna, najprawdopodobniej skonstruowana przez Protean. Od wyginięcia starych gospodarzy wiele ras zdecydowało się...
Tak. O tym już słuchaliśmy. No i tu jeszcze mamy broń.
Bariery kinetyczne zapewniają ochronę przed atakami za pomocą akceleratorów masy.
I będzie koniec.
Zasada działania tarcz jest analogiczna. Zarówno kombinezony, jak i pancerze statków kosmicznych korzystają z tego samego mechanizmu. Bariery kinetyczne to ujemne pola efektu masy, powstające w małych emiterach. Tarcze te w bezpieczny sposób odpychają małe obiekty poruszające się z dużymi prędkościami. Zapewnia to ochronę przed pociskami, ale jednocześnie pozwala właścicielowi usiąść bez odpychania krzesła. Osłona, którą zapewniają bariery kinetyczne, nie chroni przed warunkami zewnętrznymi, takimi jak zanieczyszczenie, temperatura czy promieniowanie.
Dziękuję.
Cała współczesna broń piechoty korzysta ze zminiaturyzowanej technologii akceleratorów masy. Pociski składają się z małych metalowych kul zawieszonych w polu redukującym masę i przyspieszonych dzięki sile magnetycznej do niezwykle wysokich prędkości. Magazynek amunicji to po prostu blok metalu. Wewnętrzny komputer broni oblicza masę potrzebną do osiągnięcia celu, biorąc pod uwagę rozmaite czynniki, a następnie odcina z bloku pocisk o odpowiednich rozmiarach. Pojedynczy blok może dostarczyć tysięcy pocisków, dzięki czemu amunicja nie jest już problemem podczas starcia. Zaawansowana broń posiada również złożone systemy namierzania, które uwzględniają warunki pogodowe i środowisko. Strzelanie w rozmaitych warunkach pogodowych jest obecnie równie skomplikowane, jednak system namierzania nie naprowadza pocisków. Ułatwia tylko żołnierzowi celowanie.
Okej.
Medigel to powszechny środek medyczny. Wywołuje u pacjenta kilka efektów. Znieczula okolice rany, działa antyseptycznie oraz wspomaga krzepnięcie krwi. Medigel zaprojektowano tak, by przywierał do ciała, dopóki nie zostanie poddany działaniu ultradźwięków. Jest odporny na wszelkiego typu ciecze, głównie krew, zanieczyszczenia i gazy. Żel został stworzony z genetycznie obrabianej plazmy opatentowanej przez fundację Sirta, megakorporację pracującą nad technologiami medycznymi. Medigel narusza szereg przepisów Rady dotyczących inżynierii genetycznej, jednak stał się na tyle popularny, że do tej pory nie zdecydowano się na wycofanie go z rynku.
No i słuchajcie, została nam ostatnia rzecz i już nie będę was męczył.
Kombinezony bojowe służą do ochrony właściciela przed czynnikami zewnętrznymi. Wewnętrzna warstwa składa się z materiałowej zbroi z kinetyczną wyściółką. Miejsca wymagające dodatkowej ochrony są wzmocnione warstwami lekkiego, ceramicznego tworzywa ablacyjnego. Zewnętrzna warstwa składa się z automatycznie generowanych barier kinetycznych. Obiekty poruszające się z określoną prędkością wyzwalają energię, która odpycha je pod warunkiem, że w ogniwie zasilającym znajduje się wystarczająca ilość energii.
Kombinezony pancerne można uszczelnić tak, by chroniły właściciela przed ekstremalnymi temperaturami i warunkami atmosferycznymi. Standardowe wyposażenie zawiera komputer osobisty, system łączności, nawigację i sensory. Komputer jest tak zaprojektowany, by dzięki integracji z systemem namierzania ułatwić celowanie i eliminację wrogów.
No słuchajcie, to akurat chyba już żeśmy przerabiali, ale wracamy na Normandię. Wracamy na Normandię, tutaj sobie zbadamy kapsułę sypialnianą i tak, mamy Kaidena. Porozmawiam sobie z nim. Siema. Co ty powiesz ciekawego nam?
Potrzebujesz czegoś, komandorze?
Próbuję tylko poznać członków załogi. Jakieś uwagi?
Zmarnowałem już dosyć twojego czasu, komandorze. O sprawach osobistych pogadamy kiedy indziej.
Porozmawiamy kiedy indziej, poruczniku.
Komandorze?
No dobra. Tu jest nasza szafka. Okej, odzyskane przedmioty. Zabierzemy sobie. A i teraz tak, tu mamy przejście do doktor Chakwas. Dalej. Dalej nie mamy nic. Doktor Chakwas już poznaliśmy.
Tak, komandorze? Potrzebujecie czegoś?
Dobrze znasz porucznika?
Nie pracowałam z nim przed misją, ale ma imponującą historię służby. Ponad tuzin rekomendacji. Trzyma się jednak na uboczu, pewnie przez te migreny. Nie jest łatwo być L2.
Co to ma z tym wspólnego?
Większość biotyków używa implantów L3. Porucznik Alenko jest podłączony do konfiguracji L2. Pojawiają się powikłania.
Okej.
Jakiego rodzaju powikłania?
Upośledzenie umysłowe, ryzyko szaleństwa, porażający ból fizyczny. Pokaźna lista skutków ubocznych. Kaidan ma szczęście, miewa tylko migreny.
Muszę już iść.
Ciekawe.
Do widzenia, komandorze.
Któż by się spodziewał czegoś takiego? Dobra, nie było nic. A czy coś jeszcze tutaj mamy? Tu sobie siedzą szczurki jakieś pokładowe. A tu mamy przejście. Co tu mamy? Tu mamy zwykłe pomieszczenie. Takie. Można nazwać pokoikiem to. No i dobra, słuchajcie, tu jeszcze jest winda w dół. Zjedziemy sobie na dół, zobaczymy, co tam jest. Mam nadzieję, że długo nie będziemy jechać. W sumie winda, no... A, wczytywanko. No tak, długo nie jechaliśmy, no bo w sumie nie ma gdzie. Jest i Makoś. Mako, czyli nasz... Okej, to jest kwatermistrz nasz, dobra.
Hej, komandorze, chcecie jakiś nowy sprzęt na nadchodzące wyprawy?
Co tam masz?
Co tylko zechcecie. Zbroje, broń, mody. Nie jest to może standardowy sprzęt przymierza, ale nie musi być zły.
To pokaż.
No, oczywiście, ma on swoją cenę.
Mam ci płacić za moją broń i zbroję?
Mój towar nie pochodzi z zasobów przymierza. Kupuję go sam, kombinuję, a tanio nie jest. Cholera, same licencje kosztowały mnie fortunę, ale bez licencji nie ma towaru, a bez towaru nie ma zarobku.
Zobaczmy, co masz.
No pewnie, komandorze.
No okej, coś tam jednak ma. Jakby nie było. Cóż tu mamy? Wzmacniacz biotyczny. Ale przyjacielu. O, ja mogę posprzedawać troszkę i ja bym bardzo chętnie posprzedawał. Czekajcie, tu mamy ulepszenia, mamy pistolet. Okej. Raz, dwa. Takie wiecie, pierwszo levelowe, że tak powiem, sobie posprzedajemy. Dobra. Mamy leksykon wbity wyżej. Dobra, i teraz tak. Mamy Garrusa.
Dziękuję, że zabraliście mnie, komandorze.
A proszę bardzo.
Wiedziałem, że praca z widmem będzie lepsza od życia w SOC.
Pracowałeś już kiedyś z widmem?
Właściwie nie, ale wiem, jacy oni są. Widma sami ustalają zasady. Znajdź swój własny sposób. W SOC jest masa przepisów, procedur, wszędzie ta cholerna biurokracja.
Bycie widmem ma swoje zalety.
Właśnie o to mi chodzi. Jeśli schwytam podejrzanego, to sposób, w jaki to robię, nie powinien mieć znaczenia. Ale SOC chce, żeby robić to według podręcznika. Właśnie dlatego odszedłem.
Odszedłeś, bo nie podobał ci się sposób, w jaki działają?
Chodziło o coś jeszcze. Na początku nie było tak źle. Wraz z awansami trafiało mi się jednak coraz więcej papierkowej roboty. Sposób, w jaki ludzie z SOC zajęli się Sarenem, był typowy. Nie mogłem już tego znieść. Nie cierpię odchodzić.
Mam nadzieję, że dokonałeś właściwego wyboru. Nie chciałbym, żebyś tego później żałował.
Właśnie dlatego do ciebie dołączyłem. To dla mnie szansa na wydostanie się z Cytadeli i zobaczenie, co się dzieje poza SOC. Tak czy owak, mam zamiar wykorzystać ten czas. A kiedy dowództwo SOC nie patrzy mi przez ramię, może dla odmiany załatwię sprawę na mój sposób.
Dopóki dobrze wykonujesz swoją pracę, możesz działać wedle uznania.
Dziękuję, komandorze.
Okej. Mako, czyli nasz pojazd, którym się poruszamy po powierzchni, że tak powiem, ziemi. A różne szafki. Dobra, witam.
Komandorze?
Masz kilka minut na rozmowę bez świadków?
Przykro mi, komandorze. Powinnam zająć się swoimi obowiązkami. Ale nie będę miała nic przeciwko rozmowie później.
Okej.
Może pani odejść, pani sierżant.
Sir?
Możemy sobie ekwipunek tutaj dawać. O, witam Wrexa!
Fajna kurwa łajba, Shepard. Pomóc jakoś?
Dzięki, no. Też mi się podoba.
Opowiesz mi o sobie, Wrex?
Nie ma o czym gadać. A jak chcesz posłuchać bajeczek, idź pogadać z Quarianką.
Wy, Kroganie, żyjecie bardzo długo. Nic ciekawego nie utkwiło ci w pamięci?
Wiesz, kiedyś jebani Turianie wybili prawie całą moją rasę. Po prostu zajebiście.
Tak samo było z ludźmi, ale stawiliśmy im czoło.
Nie to samo, kurwa.
Cóż, wielkiej różnicy nie zauważyłem.
Czy twoich ziomków też zarazili jakąś pierdoloną genetyczną mutacją? Mutacją, która sprawia, że z 1000 dzieci tylko kilka przeżywa jebany poród? I to właśnie rozpierdala cały twój gatunek.
No dobrze, jest różnica.
Wiedziałem, że nie zakumasz, Shepard, ale nie porównuj ludzi do Krogan. Dobrze radzę.
Przepraszam, wrex. Nie chciałem wyprowadzić cię z równowagi.
Twoje pieprzenie nie wyprowadzi mnie z równowagi, Shepard. A jeśli chodzi o Krogan, to już dawno ich skreśliłem. Zarazili nas genofagium, ale to nie ono nas zabija.
Na razie, wrex.
Shepard?
Nie będziemy jakoś ich męczyć, wiadomo. Nie o tutaj chodzi. Słuchajcie, jeszcze tu mamy coś. Tu chyba jest tali. Chyba tak. Inżynier, ale mamy jakiś monitor. Jest tali faktycznie, inżynier.
Hej, komandorze. Co do tej kwarianki, Tali, siedzi tutaj cały czas, wypytując o silniki.
Powiem jej, żeby zostawiła cię w spokoju.
Co? Nie, jest niesamowita. Chciałbym, żeby wszyscy byli tacy bystrzy jak ona. Po miesiącu na pokładzie będzie wiedzieć o silnikach więcej ode mnie. Naprawdę ma dryg do tych rzeczy. Rozumiem już, czemu się z nami zabrała.
Uznałem, że przyda się w zespole.
Potrafisz poznać talent, komandorze. Ale chyba nie o tym chcesz rozmawiać.
No,
Kontynuujcie, Adams.
Tak jest, komandorze.
tylko o tym. <laughs> Chciałem zobaczyć, co tu jest. Dobra, czyli tak, tu mamy inżyniera. Witam Tali, jak się tu czujesz?
Twój statek jest niesamowity, Shepard. Nigdy nie widziałam takiego silnika, jest ogromny. Nie mogę uwierzyć, że udało się go zmieścić w tak małym kadłubie. Zaczynam rozumieć, dlaczego wy, ludzie, odnosicie takie sukcesy. Nie miałam pojęcia, że statki przymierza są tak nowoczesne.
Normandia to prototyp. Najnowocześniejsza technologia.
I pomyśleć, że jeszcze miesiąc temu łatałam przewód paliwowy na holowniku flotylli. Muszę jeszcze raz podziękować ci za to, że zabraliście mnie ze sobą. Podróżowanie tym statkiem to spełnienie moich marzeń.
Nie sądziłem, że interesujesz się budową statków kosmicznych.
To normalne dla Quarian. Wędrowna flota jest kluczem do przetrwania mojej rasy. Statki są naszym najcenniejszym bogactwem. Nic jednak nie może się równać z Normandią. Korzystamy ze starych okrętów i wyposażenia. Staramy się, by wszystko to działało jak najdłużej. Niektóre spośród statków pochodzą jeszcze z czasów, gdy uciekaliśmy przed getami.
Nie mogę uwierzyć, że nadal korzystacie ze statków, które mają po 300 lat.
Wciąż je remontujemy i odnawiamy. Może nie wyglądają ładnie, ale spełniają swoje zadanie. Zazwyczaj. Próbujemy osiągnąć niezależność. Uprawiamy rośliny, prowadzimy prace wydobywcze i wytwarzamy paliwo. Ale pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić. Aby załatać kadłub, niezbędne są surowce, których nie posiadamy. Dlatego pielgrzymki tyle dla nas znaczą.
Muszę już iść.
Do zobaczenia!
Jak widzicie, jeden przemarsz po naszym statku i dowiedzieliśmy się bardzo ciekawych rzeczy odnośnie naszej załogi. Tak mi się wydaje, że to są dosyć ważne rzeczy. Dobra, a jeśli bym chciał zejść na powierzchnię, bo po to tutaj przybyliśmy, jakby nie patrzeć, to gdzie mam się udać? Gdzie jest wyjście, tak właściwie? A czy tutaj szliśmy? Tak, tutaj byliśmy, dobra. W takim razie ja zapraszam tutaj do góry. Proszę otworzyć. Kot mi się dobija <laughs> do pokoju. Kurczę, jak on miauczy cały <laughs> czas. Słuchajcie, zrobimy małe cięcie, za chwilkę jestem. Okej, już jestem, już jestem. Co mieliśmy zrobić? Tak, mieliśmy wyjść ze statku. Dobra, tak więc tu chyba jest wyjście, dokładnie. Pójdziemy jeszcze do Jokera. Czemu nie?
Hej, komandorze, potrzebujecie czegoś?
A, zobaczmy.
Lubię znać moją załogę. Mogę zadać ci jeszcze kilka pytań?
<laughs> Wiem, do czego to zmierza. Robisz rozpoznanie, prawda? Cóż, powiem ci to samo, co powiedziałem kapitanowi. Chcesz mnie na swojego pilota. Nie jestem dobry. Nie jestem nawet świetny. Ja jestem najlepszym pieprzonym sternikiem w całej flocie Przymierza. Najlepszy w klasie w szkole lotniczej? Zapracowałem na to. Te wszystkie pochwały w moich aktach? Zasłużyłem na każdą z nich. Nie udzielono mi ich z powodu mojej choroby.
Przepraszam, Joker. Nie wiedziałem nawet, że jesteś chory.
Jak to, nie wiesz? Kurwa, znaczy komandorze. Okej. Cierpię na chorobę zwaną syndromem Wrolika. Łamliwość kości. Kości w moich nogach nigdy się dostatecznie nie rozwinęły. Są jak gdyby puste w środku. Byle nacisk powoduje złamanie. Nawet gdy podpieram się kulami, a nogi mam spięte, ciężko mi się poruszać. Chwila nieuwagi i trach! Ale radzę sobie, komandorze. Dasz mi Normandię, a sprawię, że zatańczy dla ciebie. Nie każ mi jedynie tańczyć razem z nią. Chyba że lubisz chrupot łamanych kości.
O, ciekawe pytanie.
Dlaczego wszyscy nazywają cię Joker?
To krótsze niż porucznik sił powietrznych Przymierza Jeff Moreau. Poza tym wieczorami dorabiam, rozśmieszając małe dzieci.
Zastanawiałem się, jak bardzo przypominasz mi świętego Mikołaja.
Nie ja wybrałem to przezwisko. Jedna z instruktorek w szkole wciąż pytała, dlaczego nigdy się nie uśmiecham. Zaczęła nazywać mnie Joker. I tak zostało.
Dlaczego nigdy się nie uśmiechasz?
Bo harowałem w szkole lotniczej, komandorze. Na suszenie zębów nie miałem czasu. Pod koniec roku byłem najlepszym pilotem w akademii, lepszym nawet od instruktorów. Wszyscy o tym wiedzieli. Pokonał ich chorowity dzieciak z łamliwymi, malutkimi nóżkami. Zgadnij, komandorze, kto śmiał się na ceremonii ukończenia akademii.
Muszę już iść.
No już wiemy kto.
Jasne, na razie.
No dobra, słuchajcie, odcinek się ciągnie, ale czas wyjść na powierzchnię. Kogo byśmy chcieli? Ja na pewno bym chciał Tali i Wrexa. Co jak co. Na chwilę obecną Tali.
Trwa dekompresja. Proszę czekać.
Tali oczywiście.
Zapisano oficer dowodzący na lądzie.
O, no.
Oficer wykonawczy Presley przejmuje mostek.
Dobra. Wrex oczywiście jako siła, Tali jako umysł. Z czasem może się to trochę rozwinie. Witam serdecznie. Biegać jak nie mogliśmy, tak nie możemy. Nie wiem, czy to coś się zepsuło, czy o co tutaj chodzi. Okej, tam jest chyba kontrola graniczna. No to trzeba iść. Witam serdecznie.
Ani kroku dalej.
Nie chcemy sprawiać kłopotów.
Muszę obejrzeć wasze dokumenty.
Jestem widmem. Nazywam się Shepard.
Gówno prawda, proszę pani.
Musimy to potwierdzić. Muszę uprzedzić, że na Noverii zakazane jest posiadanie broni. Sierżancie Stirling, proszę zabezpieczyć broń.
Nawet nie próbuj.
No co jak co, ale...
Nikt nie odbierze mi broni.
Przeładować i odbezpieczyć!
Mamy upoważnienie do użycia siły. Oddajcie broń. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.
Kapitan Matsuo, spocznij!
Okej, któż to?
Potwierdziliśmy ich tożsamość. Widma mają upoważnienie, by nosić tutaj broń, pani kapitan.
Możecie iść, widmo. Mam nadzieję, że wasza wizyta nie będzie miała takiego przebiegu. Parasini sama będzie czekała na górze.
Zachowuj się.
Zachowuj się. <laughs> Dostaliśmy trochę idealisty, trochę renegata. Z wami nie mam zamiaru rozmawiać. Tak więc wejdźmy sobie tu do środka. No trzeba pozwiedzać, trzeba pozwiedzać, bo nie wiadomo, czy tutaj już wrócimy kiedykolwiek. Może wrócimy, może nie.
Ale zdecydowanie chciałbym popatrzeć, co tu jest.
Muszę poprawić sobie krążenie.
To tylko detektory broni. Proszę się nimi nie przejmować. Nazywam się Gianna Parasini, asystentka zarządcy Anoleisa. Przepraszamy za incydent na lądowisku.
Jestem wdzięczny za twoją pomoc.
Nie ma za co. Musicie zrozumieć, że nasza szefowa ochrony tylko wykonywała swoją pracę. Jednym z moich obowiązków jest pomoc nowo przybyłym. Macie jakieś pytania?
Czy ostatnio był tu ktoś szczególny?
Szczególny? Matka Asari, Benezja, przejeżdżała tędy kilka dni temu.
Jakiś przydupas Sarena? Gdzie?
Mogę z nią porozmawiać?
Benezja wyjechała kilka dni temu, kierując się do kompleksu badawczego zwanego Szczytem 15. Z tego co wiem, nadal tam przebywa.
Okej.
W takim razie właśnie tam muszę się dostać.
Sugeruję poprosić zarządcę Anoleisa o pozwolenie na opuszczenie tego portu.
Spora ochrona jak na tak mały port.
Zarząd robi co w jego mocy, by ochraniać prywatność naszych korporacyjnych klientów.
No właśnie.
Nie mogę pozwolić, by przeszkadzano mi w dochodzeniu.
Lepiej uważajcie. Zarząd zawsze może wciągnąć was w postępowanie sądowe, a wtedy nawet prawnik Asari nic wam nie pomoże.
Gdzie mogę znaleźć zarządcę?
Jego biuro jest na głównym poziomie. Windą na samą górę i na lewo.
Zrozumiałem. Czy możemy teraz wejść?
Oczywiście. Jeśli będziecie potrzebować pomocy, znajdziecie mnie w biurze zarządcy.
Okej, dobra. Mapę żeśmy dostali. To chodźmy sobie tutaj, gdzieś tu jest winda, tak? Pojedźmy sobie windą do góry, posłuchajmy, co mają do powiedzenia.
Witamy w Port Hanshan, najbardziej szanowanym niezależnym ośrodku badań naukowych w galaktyce. Dla własnego bezpieczeństwa oraz by chronić prywatność innych, proszę stosować się do poleceń ochrony. Jeżeli macie pytania lub uwagi, nasz personel administracyjny jest dostępny przez cały czas.
Okej.
Dziękujemy i życzymy miłego pobytu.
No, troszkę tutaj businesswoman. Wow. Wow, ależ.
Słyszałam, że zamieć tutaj to normalka.
Czy ta pierdolona zamieć nigdy się nie kończy?
Może. Ale słuchajcie, czy się kończy, to się dowiemy w następnym odcinku, który właśnie będę nagrywał zaraz po tym, jak skończę ten odcinek nagrywać. Tylko dlatego już mam troszkę więcej czasu. Tak więc słuchajcie, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj był taki odcinek do posłuchania. Dużo nowych informacji. Tutaj dodatkowe nas nie interesują, ale zobaczcie, mamy... Tutaj raczej nic nie doszło dokładnie. Tu mamy dwie nowe informacje, tak więc sobie przesłuchamy na początku przyszłego odcinka. A w tym to było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Piona.